Witam serdecznie, drogie rybki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energia dzisiaj pokazują Wam na przyszły tydzień, którą mamy godzinkę. 5:30. Się udało. Zaraz Wam powgrywam, będziecie miały koło 7:00 będą horoskopy. Co dla Was? Jakaś walka wewnętrzna, coś wewnętrznego, coś Wam się nie podoba, z czymś się nie godzicie, coś Wam nie pasuje. Ale to jest kruszenie kopii, czyli na razie z tego nic nie wynika. Zobaczymy, co tam dalej dla rybek. Coś się rybkom nie podoba w życiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I co pod spodem? Zwycięstwo, drogie rybki. Zwycięstwo, piękna karta. Bardzo miło. Ach, i słoneczko, i trójeczka od buław, i sprawiedliwość, i nie ma oszustwa, i czysta droga, i król denarów, i troszeczkę zawieszenia, ale zawieszenia potrzebnego z tego względu, że będzie, słuchajcie, w tym tygodniu będzie taka, to tak jakby dużo się działo, dużo, dużo przyjazdów, dużo odjazdów, dużo dobrych emocji, dużo emocji związanych z tym, że coś pokonujecie, jest to zgodne z prawem tak naprawdę, lub staracie się zrobić coś. Myślę, że tutaj sporo, sporo rybek, to tak jakby słoneczko Wam przyświeca, ale macie piękne energię, słuchajcie, macie zwycięzcę, kartę zwycięzcy, tak, przez cały tydzień, czyli to, co zrobicie, drogie rybki, w tym tygodniu dla siebie, jest wasze, dosłownie należy do Was. Na koniec tygodnia będziecie mogły sobie tak naprawdę zawiesić się, jeżeli chodzi tylko o finanse, słuchajcie, ich nie powinno zabraknąć, natomiast to tak jakbyście spojrzały na te finanse troszeczkę inaczej, czyli nie bardzo byście były z tego tytułu zadowolone, aczkolwiek no jesteście zwycięzcami, bo coś tam dla Was jest, coś przyszło, coś się podniosło, coś jest, tak, bo to są, że są te podwyżki, ale Wy widzicie w tym zupełnie inne dno tak naprawdę, ale jest tak, mamy słoneczko, czyli coś Wam przyświeca pięknego, być może ktoś, tak, bo być może nowa znajomość, być może nowy związek, być może coś fajnego, będzie to osoba, jeżeli osoba, to osoba po rozwodzie, osoba Was nie chce oszukać, chcę Wam powiedzieć od razu, ale stajecie z czymś na czystej drodze, czyli tak naprawdę czy w finansach, czyli wasza prawda, jak to się mówi, oliwa na wierzch wypływa, czyli w tym tygodniu, drogie rybki, czy jest to w zdrówku, czy jest to w pracy, czy jest to w finansach, czy jest to w poglądach, czy jest to w przekonaniach waszych, to wasza prawda wychodzi, wasza prawda triumfuje, wasza prawda gdzieś tam dochodzi do głosu, tak, do ludzi, ona idzie do ludzi, ona idzie do świata, jak to się mówi, ale stajecie na czystej drodze i nie zostajecie oszukani i jednocześnie to nie, i wy jednocześnie nie jesteście oszukane w tym. I na koniec tygodnia tylko taka mała refleksja, bym powiedziała, taka mała dygresja wręcz, że co z tego, że ja te pieniądze mam, Bo tutaj jest taki, jest ten król denarów, jak tu jest czysta droga z tymi pieniędzmi, bo obok jest głupiec, tak i jest ten wisielec, czyli zawieszam się, patrzę z innej perspektywy na te pieniądze, być może na świat materialny, być może, że goniłam za pieniądzem, goniłem za pieniążkiem, tak, a czegoś tam nie dostrzegałem, ale ogólnie tydzień, moi drodzy, należy do Was. Jeżeli chodzi o zdrówko, moje drogie, to myślę, że tutaj zdrowiejecie, odwrotnie, tu nic złego się nie zadziewa. To jest wręcz tworzenie, jedyne co to jest ten kręgosłup lędźwiowy, coś tutaj siada na kręgosłupie i są dwie rączki, czyli uwaga na przeciążenia, uwaga na przeciążenia, bo te ręce jednak w jakiś sposób tutaj mogą się Wam zapisać. Poza tym nic złego się nie dzieje, coś pięknego się wydarzy, coś, co spowoduje, że spojrzycie na coś zupełnie z innej perspektywy, inaczej siebie będziecie postrzegały, ale przede wszystkim wchodzicie w cudną energię, słuchajcie, zwycięzcy. Zwycięzcy jest tutaj waszej energii jako waszej energii. Chcę Wam powiedzieć, że nie ma, czyli tej energii nie było Wam w tym tygodniu, nie będzie Wam w tym tygodniu potrzeba, aczkolwiek zadziewa się bardzo dużo, jeżeli walczyłyście o jakiegoś mężczyznę, jakąś kobietę, jakąś znajomość, o emocje, czyli o coś, co tak naprawdę Was dogrzewa, coś, co dodaje Wam siły, to w tym tygodniu, moi drodzy, jesteście zwycięzcami w tym i myślę, że sporo, sporo rybek tak naprawdę osiągnie jakiś cel, tak, coś, do czego dążyło, coś, na czym im bardzo zależało, osiągacie ten cel w tym tygodniu, a przede wszystkim widzicie, powiem tak, bardzo mi się podoba spojrzenie tutaj, bo to jest takie wypatrywanie, patrzenie ogólnie, ogląd sytuacji, ogląd zdarzeń, ogląd ludzi, tak, pogląd na ludzi, na sytuację macie zupełnie inne, zgoła różne od większości, tak jak to się mówi, ale ten wasz pogląd tak naprawdę na życie, na sprawy życiowe, na przeróżne, no nie mogę tutaj, bo to są horoskopy, więc nie będę się tutaj wypowiadała w materiach, o których nie mogę się wypowiadać, ale wasze spojrzenie jest zupełnie inne, jest pięknym spojrzeniem, mądrym i tak naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo dzięki takiemu poglądowi ugracie przede wszystkim gdzieś trafiacie, jesteście zwycięzcami w tej materii, tylko jest to właśnie dygresja finansowa, że co z tego, że mam więcej, jak mam mniej, tak. Tak bym to powiedziała. W zdrówku zdrowienie, mało nabieranie siły, energii, energetyczności, totalnej energetyczności, pokuszenie się wręcz bym powiedziała, jakieś ćwiczenia o nowe formy tak naprawdę relaksu, spędzania czasu. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Piękny macie, słuchajcie, horoskop, same duże arkana, arkana są bardzo pozytywne, nie ma tam oszustwa, nie ma kanciarstwa, a jest wasze słowo, jest wasza energia, która po prostu będzie zarażała ludzi, jak to się mówi, do życia. Pozdrawiam rybki kochane serdecznie. Do kolejnego czytania. Hej, pa!